Witam Was serdecznie. Teraz będziemy kłaść karty dla byka. Mamy nowy tydzień, kolejny, więc kolejne rzeczy nowe. Wrzesień jest takim ciekawym miesiącem, bo często się rozpoczyna szkoła, więc czasami rozpoczyna się praca. Bardzo Wam dziękuję za subskrypcję, dziękuję za lajki, za komentarze. Jest mi bardzo miło, że nowe osoby dołączają. Bardzo dużo w ostatnim czasie właśnie takich osób do mnie dołączyło. Jestem zadowolona, cieszę się. Ci, którzy jeszcze mnie nie subskrybują, no to oczywiście zapraszam, to nic nie kosztuje. Ale jeśli chcecie postawić mi kawę czasem, to można wcisnąć wesprzyj. Ja wtedy dostanę od Was pieniążki, kupię sobie kawę, a dla Was w zamian za to zrobię pytanie, które napiszecie i ja zrobię na YouTube na rozkładzie, także z góry dziękuję. No i teraz zaczniemy. Zobaczymy, co czeka byka tak ogólnie, co będzie takim waszym wyzwaniem. Byk ma bardzo szczęśliwe karty. Tu jest pokazane, że na pewno waszym wyzwaniem jest taki podział obowiązków i musicie też zastanowić się, gdzie chcecie jechać. Tu jest pokazane, że będziecie mieli wybór pomiędzy dwoma podróżami. Niekoniecznie te podróże odbędą się od razu dwie w tym tygodniu, ale widać, że w tym tygodniu będziecie na ten temat debatować, rozmawiać. Niektórzy z Was z jednej podróży już skorzystają, ale niektórzy jeszcze będą się zastanawiać, gdzie mają jeszcze pojechać, czy tam warto, czy tam warto, więc warto to przemyśleć, przeanalizować. Jest tu pokazana karta świat, więc to też oznacza, że to jest bardzo dobrym wyborem i warto na przykład z tego skorzystać. Widać też w kartach, że nawet jeśli byście podjęli jakikolwiek wybór i zdecydowali się zupełnie jeszcze na coś innego, czasami wybieramy pomiędzy jedną a drugą rzeczą, a okazuje się, że wpadnie nam do głowy właśnie ta trzecia rzecz, To właśnie ta trzecia będzie najlepszą rzeczą, najlepszą sprawą, z której będziecie mogli skorzystać. Tu jest też pokazane, że będzie to szczęśliwa podróż, więc dla niektórych z Was będzie to początek czegoś nowego, być może ktoś nowy się pojawi w Waszym życiu, więc to też na pewno dla Was będzie zadowalające. Więc warto z takich sytuacji korzystać. I zobaczymy, co może Was irytować i co może na przykład Wam przeszkadzać w realizacji tego, co zamierzacie zrobić. Na przeszkodzie stoją finanse, ale nie stoją tutaj na tej zasadzie, że macie jakieś braki finansowe, że tam jest troszkę za mało tych funduszy, tylko widać, że tak, macie odłożone pieniądze i te pieniądze są odłożone na jakiś konkretny cel i widać, że nie będziecie chcieli z tego rezygnować, będziecie chcieli nadal, żeby ten fundusz został odłożony, wtedy będzie to przeszkoda, żeby można było zrealizować to, co chcecie, jeśli chodzi o ten wyjazd, więc trzeba, zawsze w życiu to tak jest, że coś trzeba wybrać. Albo wyjadę na jeden wyjazd, a na drugi wyjazd nie wyjadę teraz, tylko po prostu te pieniądze zostawię i na to, co było przeznaczone wcześniej. Albo zmieniam decyzję i po prostu jadę w dwa miejsca i wykorzystam te zaoszczędzone pieniądze, ponieważ tak chcę. Tym bardziej, że macie kartę świat, więc możecie podjąć takie ryzyko bez obawy na to, że coś tutaj się wydarzy nie takiego, co by Was tutaj zainteresowało. Więc to też ma ogromne znaczenie, jak to wszystko wygląda. Zobaczymy teraz, co będzie dla Was pomocne, co by mogło pomóc, żebyście mogli sobie w jakiś sposób w tym wszystkim, w całym tym problemie poradzić. No i na pewno tu jest pokazane uczucie, więc na pewno pomocne dla Was będzie wszystko, co jest związane z uczuciami. Sprawy uczuciowe na pierwszym planie, więc ten wyjazd, tak, jeśli jesteś osobą, która jest w relacji i zastanawiasz się po prostu, czy pojechać sama, czy z kimś, czy właśnie z nim, z nią, no to widać, że jak najbardziej powinniście jechać razem, dlatego że to będzie przynosiło dla Was lepsze możliwości, całą fajną atmosferę, to jest zachowanie uczuć, rozbudzenie uczuć, więc jak przy niektórych z Was jest taka sytuacja niepewna, nie jesteście pewni, czy ta miłość w ogóle jest między Wami, no to taką decyzję tutaj powinniście podjąć. Wiem, że niektóre byki zastanawiają się nad tym, czy pojechać, czy nie pojechać. To też tu karty sugerują, żeby właśnie pojechać. I jeśli Ty nie chcesz jechać, to być może on czy ona przyjedzie. To też jest możliwe. I jak tutaj to o tych wyjazdach tutaj jest pokazane, to znaczy, że taka sytuacja będzie. Ja z bykiem niedawno z klientką rozmawiałam też właśnie na taki temat i na pewno mnie słucha, <laughs> że taki wyjazd był niepewny, czy pojechać, czy nie pojechać i właśnie poradziłam, żeby pojechać, a jak już, no to niech po prostu ta osoba przyjedzie i to będzie bardzo dobrą decyzją, szczególnie, że teraz to tutaj wyszło i wyszło uczucie, co jest bardzo ważne. Dobrze, zobaczymy teraz, co będzie takiego jeszcze ważnego w tym tygodniu dla Was, na co powinniście zwrócić uwagę. Jedna karta się wyleciała, druga wyleciała. No dobra, <laughs> nawet się same ułożyły. No niech tak zostanie. I tu jest pokazane tak, na pewno ten tydzień będzie dla Was dobrą rzeczą, jeśli chodzi o sprawy, które załatwiacie w urzędach. Macie szansę po prostu wybrać coś i zdecydować się na coś, więc jeśli piszecie jakieś pisma, czekacie, żeby otrzymać jakieś informacje, nie jesteście pewni, czy ta sytuacja się dla Was rozwiąże, czy w dobrym miejscu, czy dobrze napisaliście. To tu jest pokazane, że w tym tygodniu powinniście to załatwić i to napisać, dlatego że to jest czas, kiedy dla Was jest to dużą korzyścią. Czasami układają się takie sytuacje, że nieraz w danym momencie nie możemy czegoś zrobić, a na przykład przychodzi taki moment, że właśnie teraz jest odpowiedni moment i dlaczego mi się teraz udało, a wtedy mi się na przykład coś nie udało. No to widać, że właśnie dlatego, że sprzyjają ku temu warunki, czasem osoby, które pracują w urzędach, ci, którzy mniej mogliby załatwić, może są na urlopie albo na zwolnieniu, ich nie ma i są osoby odpowiednie, przy których możecie załatwić to, co chcecie. Jest też tutaj trzy kielichy, więc też jest pokazane, że na pewno spotkanie towarzyskie, które Wam brakuje i warto by było się na takie spotkanie zdecydować i czasem w gronie posiedzieć, pogadać, przemyśleć Jest warto, bo można zawsze obgadać jakikolwiek problem. Tu jest pokazane, że też będą sprzyjały ku temu dla Was możliwości. Widać też bardziej dla kobiet tutaj spod znaku byka mężczyzn wybór pomiędzy dwoma mężczyznami, więc jeśli się jeszcze druga osoba nie pojawiła, albo u Was jest tylko jedna osoba, bądź jeszcze nawet te dwie osoby się nie pojawiły, no to karty tu sugerują, że będzie taki wybór pomiędzy dwiema osobami. Jeśli chodzi o kobiety, będą wybierać mężczyzn i będą się zastanawiać, z którym mężczyzną być. I na pewno pojawi się pytanie, którego wybrać, jak wybrać, jak dobrze wybrać. Zawsze można mnie indywidualnie o to zapytać, ale również tu jest pokazane, że pierwszy mężczyzna, którego już znacie, jest dobry. Ten drugi też będzie dobry, ale ten pierwszy będzie lepszy. <laughs> Więc to trzeba mieć tutaj na uwadze. Jeśli Wam się dana osoba podoba, no to przy niej pozostać, a jeśli nie, no to po prostu jak zrezygnujecie i weźmiecie pod uwagę tego drugiego mężczyznę, no to na pewno też nic się złego nie wydarzy. Mało tego, osoby, które nie mają jeszcze nikogo, no to mają szansę właśnie w tym czasie poznać kogoś, mieć taką możliwość, więc warto nie odrzucać, jeśli jest taka po prostu sytuacja, która się nadarzy. Dobrze, teraz zobaczymy jeszcze, czy dla Was się spełni coś takiego, co byście chcieli, na co macie nadzieję, być może o czymś myślicie i chcielibyście wiedzieć, czy ta sytuacja się wypełni, czy się spełni Wasze marzenie na ten tydzień, sprawa. Tu jest pokazane, że nie do końca się spełni, więc musicie zwrócić uwagę, bo są przeszkody, których nie chcecie pokonać. Jeśli sami nic nie zrobicie w związku z tym, no to niestety w tym tygodniu ta sytuacja się nie wydarzy, na którą czekacie, bądź jakaś rzecz, którą chcecie kupić, coś chcecie załatwić, to też widać, że musicie zmienić plan działania, bo same oczekiwanie, że może wyjdzie, może się uda, może się nie uda, no to jest takie strzelanie i może wcale nie być to dla Was po prostu pozytywną decyzją. Zobaczymy teraz, co w sercu w miłości dla niej i dla niego.
Zobaczymy, co tutaj będzie z przesłania kart kwiatowych. Dla niej tutaj w miłości widać, że oboje wiecie, czyli ty i on, że nie jesteście dla siebie tymi jedynymi osobami. Więc to jest takie przesłanie dla tych, którzy i są w związku, i nie są w związku, że macie taką świadomość, on ma świadomość i ty masz świadomość, że nie jesteście dla siebie jedyną osobą, że to nie jest jeszcze ta jedyna osoba, ale może tą osobą być, tylko trzeba po prostu czasem w związku nad tym wszystkim popracować. I dla niego to jest pokazane, że na pewno będzie nowa jakaś dobra nowina. Więc wszyscy mężczyźni spod znaku byka dostaną jakąś informację, wiadomość, która na pewno postawi ich na nogi, będą zadowoleni i to na pewno będzie dotyczyło spraw uczuciowych. Być może wreszcie jakaś fajna zmiana, na którą czekacie. Zobaczymy teraz, co będzie dla wszystkich 50+. I zaczniemy dla kobiet 50+, co tutaj karty pokażą. Na pewno pokazują, że nie jest dobry czas na zmiany, więc jeśli macie na ten tydzień jakieś zapytania i chcielibyście pomyśleć, no ciekawe, czy tak, czy nie, ja bym Wam odpowiedziała nie. Dlatego, że tutaj karty sugerują nie zmieniaj, rób tak jak robisz, a jeśli o coś pytasz, no to masz odpowiedź nie, nie teraz, nie ten tydzień. Jeśli chodzi o mężczyzn, to jest pokazane, że jak najbardziej mężczyźni będą myśleć bardziej o sobie, będą chcieli być w takiej pozycji, w jakiej są. Na pewno nie będą chcieli dokonywać żadnych zmian. Widać, że bardzo muszą zadbać o swoje zdrowie. Tu jest pokazane zaniedbanie zdrowotne, ale na pewno też przyjdzie na to czas, żeby też to wszystko naprawić. Nic się nie da natychmiast. No i na koniec zobaczymy, co takiego dla Was jeszcze mogę wybrać z kart Tarota. Co moglibyście mieć na ten tydzień dla wszystkich 50+. Ogólnie, jaką macie kartę. Finanse są dla Was najważniejsze i tu jest pokazane, że na pewno one będą trwać do kolejnego tygodnia. Więc sytuacja Wasza finansowa będzie rewelacyjna. To wszystko, co mogę dla Was powiedzieć na ten tydzień. Myślę, że jesteście zadowoleni. Dziękuję ślicznie za uwagę i zapraszam do kolejnego oglądania niebawem. Dziękuję.